Nieskończony strach sama. Obserwowana. Nieskończony strach, nieskończony strach sama.
Szesnastego lutego odbył się koncert Sylwii Lipki w Katowicach, na którym byłem i dzisiaj pokażę Wam, co tam się działo. Od czternastej było spotkanie V I P, a od piętnastej był meet and greet i ja właśnie miałem bilety meet and greet, więc mam z Sylwią zdjęcie oraz autograf. Najpierw śpiewały dwie inne osoby, między innymi Sandra Czuraj i zaśpiewała właśnie ona trzy piosenki.
Chcę powiedzieć, że jestem Wam ogromnie wdzięczna, moje serca, za całe wsparcie, które mi dajecie i za każdy uśmiech, który wkładacie na moją, wbrew pozorom, smutną twarz.
To uczucie, kiedy tego chcesz.
Sylwia Lipka śpiewała tam piosenki z płyty Wbrew Pozorom, ale potem śpiewała też z innych płyt.
Czy się poddam? Bo każdy myśli, jak to jest.
Koncert naprawdę mi się podobał i szkoda, że tak szybko zleciał. Na tym koncercie był też jej sklep. Osoby, które kupiły bilet meet and greet, dostawały na końcu świeczkę oraz naklejki. To by już było wszystko, no i pa!